Cześć! W tym filmiku chcielibyśmy Wam pokazać, jak obliczyć objętość bryły za pomocą całki podwójnej. Na wstępie chcielibyśmy zaznaczyć, że wymagana jest umiejętność liczenia całek, rysowania brył w przestrzeni trójwymiarowej i operowania na współrzędnych biegunowych. Zanim przejdziemy do przykładów, przypomnimy wzór na obliczanie objętości, gdzie całkujemy po rzucie bryły na daną płaszczyznę i od górnej powierzchni powstałej bryły odejmujemy powierzchnię, która jest dołem tej bryły. A teraz spójrzmy na przykłady obliczeniowe. Krok pierwszy. Rysujemy bryłę ograniczoną podanymi powierzchniami. Następnie wyznaczamy rzut bryły, w tym przypadku na xy, czyli obszar D, po którym będziemy całkować. Widzimy, że dla y jest on ograniczony od -1 do 1, a dla x od y kwadrat do 1. Korzystając z całki podwójnej, liczymy objętość. Od powierzchni będącej górą obszaru odejmujemy powierzchnię będącą dołem bryły. Pierwsza całka musi być stała i w tym przypadku całkuje po y, a druga całka całkuje po x. Rozwiązujemy równanie, podstawiamy odpowiednie wartości i po przekształceniach otrzymujemy wynik. W kolejnym przykładzie działamy podobnie. Najpierw rysujemy bryłę ograniczoną podanymi powierzchniami, robimy rzut powstałej bryły, znowu na xy, i wyznaczamy obszar D, po którym będziemy całkować. Dla y jest on ograniczony od -3 do 3, a dla x od 1/3 y kwadrat do 3. Od powierzchni będącej górą obszaru odejmujemy powierzchnię będącą dołem bryły. Pierwsza całka musi być stała i w tym przypadku znów całkuje po y, bo y zmienia się między stałymi wartościami, a druga całka całkuje po x. Rozwiązujemy równanie, podstawiamy odpowiednie wartości i po przekształceniach otrzymujemy wynik.
Kolejne zadanie rozpoczniemy od narysowania bryły ograniczonej podanymi powierzchniami. Następnie rysujemy jej rzut na oś XY. Aby to zrobić, należy rozwiązać układ równań składający się z funkcji będącej górną częścią obszaru i funkcji będącej dolną częścią obszaru. Co ważne, należy pamiętać o założeniu z większe równe 0. Po rozwiązaniu układu równań okazuje się, że naszym rzutem na oś XY jest okrąg o promieniu równym 2.
Teraz podstawiamy do wzoru na objętość funkcję będącą górną powierzchnią bryły, określoną wzorem z równa się 6 minus x kwadrat minus y kwadrat i dolną powierzchnię określoną funkcją z równa się pierwiastek z x kwadrat plus y kwadrat. Aby ułatwić sobie obliczenia objętości bryły, wykorzystujemy współrzędne biegunowe. Podstawiamy za x r cosinus phi i za y r sinus phi. Cały wzór musimy pomnożyć razy jakobian równy r. Teraz pozostało nam rozwiązanie całki i zapisanie jej wyniku. Teraz przejdziemy do kolejnego przykładu. Zaczynamy od narysowania naszej bryły. W tym zadaniu będziemy musieli narysować rzut bryły na oś XZ. Nasz rzut będzie okręgiem o promieniu równym 3. W tym zadaniu skorzystamy ze współrzędnych biegunowych do opisania rzutu. Teraz do wzoru na objętość, gdzie górną powierzchnią bryły jest y równa 9, a dolną powierzchnią jest funkcja y równa się x kwadrat plus z kwadrat, podstawiamy za x r cosinus phi, natomiast za z r sinus phi. Całość musimy wymnożyć razy jakobian równy r. Jedyne co zostało, to rozwiązanie całki i zapisanie jej wyniku. Dziękujemy za uwagę.